Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się po raz kolejny w grze Farming Simulator 25. Jest to już, nie wiem, chyba piąty odcinek z serii Projekt Cybuchowo, na której pokazuję wam postępy nad pracą, nad mapą, postępy z prac nad mapą Cybuchowo, którą postanowiłem odrestaurować do Farminga 25. No i tak, na początek widzu chciałbym oczywiście Cię prosić o zostawienie łapki w górę, subskrypcji, napisania jakiegoś komentarza, żeby napędzać ten kanał. Lecimy po 1000 subów do końca roku. Mam nadzieję, że uda się to osiągnąć z waszą pomocą na pewno, ale musicie mi w tym pomóc. Z góry za wszystko dziękuję. No i tak, od czego dzisiaj zaczynamy? Dzisiaj generalnie dużo rzeczy do pokazania wam nie mam. Co najpierw? Co najpierw? O, najpierw może to. Jest zbudowane kolejne gospodarstwo, oczywiście statyczne, na którym jest kilka skupów. Tutaj będzie skup zboża, jak widzicie. Będzie można tutaj sprzedać wasze zboża wszelakie tutaj. Tu jest jakieś koniki sobie chodzą. Tutaj mamy nasze zacne gospodarstwo. Tutaj sobie gościu ma jakieś kury, bo czemu by nie. Tutaj w środku są świnki, proszę bardzo. Tutaj jakaś tam wiadomo szopa, jakieś tam duperele. Tutaj w tym miejscu można sprzedać siano i słomę. Znaczy ogólnie bele tam z sianem, słomą i tak dalej. Swoją drogą widzę, że muszę tą ikonkę przestawić, bo ona jest trochę krzywo. Powinna być bardziej na środku. Anyway, dalej. Tutaj w środku, zaraz wam pokażę, tutaj oczywiście są krówki. Gościu ma sobie jakieś krowy. Tutaj możemy kupić gnojówkę, jeżeli by ktoś potrzebował, to można sobie ją tutaj zakupić. Tutaj można zakupić obornik, więc wszystko jest tak w miarę pod ręką, tak w sumie. W tym tutaj miejscu można sprzedać rośliny okopowe, czyli jakieś ziemniaki, marchewki, buraki i tak dalej. Tutaj mamy jakby przód tego gospodarstwa, jakiś domek, wiadomo, tutaj wyjazdy jeden z drugim. No i tutaj takie małe, nie wiem, stawik, bajorko, jak zwał, tak zwał. No ale tutaj coś takiego jak najbardziej jest. Myślę, że jest to całkiem ciekawe miejsce. Ogólnie w 19 tego na Cybuchowie nie było. Jest to kompletnie nowa lokacja, więc możecie dać znać, co o tym sądzicie. Według mnie jest całkiem spoko. Dobra. Kolejną rzeczą, którą chciałbym wam pokazać. Czekajcie, czekajcie. O, właśnie. Tutaj jest. Nie tartak, tylko tu. Przetwórnia zrębków. Jest to budynek, który jest dostępny oczywiście w sklepie. Zaraz wam zresztą pokażę. Budowa fabryki. Gdzieś tu ona powinna być. O, widzicie? Przetwórnia zrębków. To jest ten sam budynek, co jest tutaj. Z tą różnicą, że tego tutaj sprzedać nie można. On tutaj jest na stałe. Uznałem, że czemu nie można coś takiego tutaj umieścić. Taki dodatkowy zakład. Oczywiście można go sobie, jak widzicie, kupić. I co tu można robić? No można wytwarzać tutaj pelet drzewny i płyty OSB. Tutaj oczywiście wysypujemy nasze wióry, trociny, jak tam tylko to sobie nazywacie. Tak to właśnie wygląda. Myślę, że takie miejsce produkcji jak najbardziej jest na miejscu. O, tutaj właśnie jakieś płyty, palety z płytami OSB macie na prezentację. Tu gdzieś chyba są jeszcze worki z peletem.
Gdzieś tutaj chyba, o właśnie, tu jest na przykład peleta, proszę bardzo, pelet drzewny, więc myślę, że git takie miejsce, czemu nie? To jest akurat tutaj zaraz obok tartaku praktycznie, tutaj oczywiście jeszcze będzie las, więc ładnie będzie schowane w lesie. Kolejną rzeczą jest nie to, tutaj, to będzie to miejsce, nie wiem, czy mogę się tepnąć, mogę. Dobra, tepnijmy się na teren. Mianowicie jest to już, jak widzicie, we wsi. To tutaj normalnie będzie wieś, normalnie będą domy później. I zapytacie, co to jest? No tutaj generalnie był zwykły dom. Ten dom tutaj był, to oczywiście będzie chodnik później. Na razie chodnika nie ma, ale ten chodnik się później tutaj pojawi. Tutaj jest normalnie wjazd do domu. Ktoś by pomyślał, kurde, no nic tu nie ma, ale to jest przetwórnia jagód. Słuchajcie, tutaj można kupić sobie tą przetwórnię. Jak widzicie, są tutaj jakieś palety z jagodami. Tutaj normalnie mamy punkt wysypywania naszych produktów do produkcji. Tutaj jest sok jagodowy, a tutaj dżemik jagodowy. I tutaj zrobiłem taki wyjaździk, tutaj tego... A, i jeszcze tutaj oczywiście będą nasze palety się spełniły przetworzone, w sensie z naszymi gotowymi produktami, prawda? Także myślę, że miejsca do załadunku i tak dalej będzie. Tutaj będzie normalnie dom, a ta droga będzie sobie wyjeżdżała tutaj aż do drogi głównej. I ona będzie wyjeżdżać właśnie tutaj. Więc myślę, że jest to całkiem spoko zamysł. Również możecie dać znać, co o tym sądzicie. Generalnie tutaj da się wjechać na spokojnie ciągnikiem z przyczepą. Nie jest to aż tak ciasno, jakby to wyglądało, więc myślę, że sobie poradzicie na spokojnie. Dobra, i lecimy jeszcze jedną rzecz chciałem wam pokazać, bo ogólnie jeśli chodzi o produkcję, to jest już wszystko. Punkty skupów i produkcja to jest wszystko, co chciałem umieścić. Może jeszcze w międzyczasie jeszcze na coś wpadnę, aczkolwiek wydaje mi się, że to, co jest, to i tak już jest dosyć. Zdecydowanie. Więcej tutaj za bardzo kombinować wydaje mi się, że nie trzeba. Tutaj, tepnijmy się tutaj, bo tutaj, to oczywiście to już widzieliście, ale jak widzicie, pojawiły się pierwsze domy. Tutaj mamy pierwszy dom, proszę bardzo. Takie ładne podwóreczko. Ono oczywiście tutaj było w 19, jest to odwzorowane praktycznie 1 do 1. Garażyk jest ten sam, dom jest ten sam, tylko wiadomo, jakieś tam trochę więcej jakichś tam pierdółek dodawałem, jakieś tu ładne krzaczki są, drzewka, także myślę, że zacnie to wygląda. No i jeszcze drugi domek już tutaj powstał. Tutaj jak widzicie, jest to również dosyć podobne do tego, co było, może trochę odświeżone, bo tutaj jakiś drewniany płot był w 19 i wszystko, a tutaj zrobiłem to trochę nowocześniejsze, nazwijmy to, ale dom jest całkiem zbliżony wyglądem. Jakiś tutaj jakiś tam podejścik. A, muszę tą doniczkę tutaj widzę wywalić, bo ona trochę tutaj jest z dupy. I w sumie obie te doniczki są trochę tak nie na miejscu, tutaj tak teraz zauważyłem. No, muszę je skasować. No, tutaj jakaś studnia, jakiś samochodzik, jakiś garażyk, wiadomo, standardowa kombinacja rzeczy. Myślę, że Myślę, że całkiem, całkiem spoko. No i w sumie to by było na tyle, co chciałbym wam dzisiaj pokazać. Nic więcej tutaj nie ma. Także mam nadzieję, że miło spędziliście czas oglądając to. Jeżeli tak, zostaw widzu łapkę w górę i subskrypcję, będę za to bardzo wdzięczny. Daj przede wszystkim znać, co sądzisz o zmianach, jakie zaszły, o postępach ogólnie, o postępach z pracy nad tą mapą, bo powoli to idzie. Wiadomo, jeszcze to wymaga dużo, dużo godzin. Także nie nastawiajcie się na żadną premierę na razie Cybuchowa w najbliższym czasie, no bo jak widzicie, to dopiero, dopiero zaczynam robić wsie teraz tak naprawdę. Więc no kwestia kilku miesięcy jeszcze, no nie łudźmy się, no inaczej to tak inaczej tego się nie da zrobić. No, także wasza opinia jest dla mnie bardzo ważna. No i cóż, jeszcze oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, żeby pomóc mi w rozwoju tego kanału, będę za to bardzo wdzięczny i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!